Witam cię, człowieku, jestem Kasicus i Cyberpunk znowu mnie zawiódł. Po raz kolejny. Po 3 latach czekania, aż naprawią grę, znowu zmarnowali mój czas. Już mówię, o co chodzi. Jak wiadomo, 3 lata temu przy premierze Cyberpunka nie było za dobrze. Tak samo nie było na moim komputerze, który swoją drogą się nie zmienił ani trochę, poza może dołożeniem pamięci RAM i dołożeniem dysku. Poza tym mój system jest taki sam. O co mi chodzi? Wczoraj na streamie chciałem sobie zagrać w Cyberpunka. Oczywiście zdążyłem jeszcze na jednym streamie wcześniej zagrać, dosłownie, nie wiem, 4 godziny i to jest to samo, co przeszedłem za pierwszym razem, a moje pierwsze podejście trwało może 6-7 godzin, także nie zdążyłem nawet zasmakować w pełni gry, bo za pierwszym razem przeszkadzały mi strasznie bugi, mnie to strasznie wyrzucało z imersji, ja nie chciałem czegoś takiego w ogóle, także ja odstawiłem Cyberpunka i stwierdziłem, że mam inne gry do grania, Cyberpunk może poczekać, spoko. W końcu mamy wrzesień 2023. Wyszedł Starfield, jak wyszło ze Starfieldem, każdy wie, beznadziejnie zoptymalizowany, ale to jeszcze do niego wrócę zaraz. Więc tak, pobrałem sobie wersję gogową, patch 2.0, DLC, wszystko jest z Goga, wszystkie pliki są oryginalne. Zainstalowałem grę, jeszcze wcześniej zaktualizowałem sterowniki do najnowszej wersji, tak każdy powinien robić. I ja zawsze staram się to robić. Odpaliłem grę, spoko, wszystko działa, jest zoptymalizowana. W zasadzie nie ma żadnych błędów poza może czasami ładowania, ale to raczej jest powód tego, że teraz zwiększyli wymagania co do procesora, bo teraz obiektów jest trochę więcej może do załadowania, nie wiem. W każdym razie trzeba mieć troszeczkę mocniejszy procesor. Mimo to gra chodzi świetnie na moim komputerze, jeśli się odpala oczywiście. <laughs> Ja nie mogę. I wczoraj znowu zmarnowano właśnie mój czas. Wróciłem z uczelni. Dzień wcześniej przestawiałem cały komputer, ale to raczej nie powinno mieć nic związanego, bo wszystko jest identycznie podpięte. Nie przeinstalowywałem systemu, nie zmieniałem sterowników, nic nie zmieniałem w komputerze, tak? Tak jak było, tak zostawiłem. Odpalam OBS-a, odpalam Cyberpunka. Crash. Nie mogę załadować w ogóle gry. No to myślę, nie wiem, odpalę z administratorem. Odpalam z administratorem, działa. Ale nie mam w ogóle moich save'ów i gra jest całkiem po angielsku, tak jakby był fresh install i zainstalowany po angielsku. No to nie wiem, dobra, wchodzę w internet. Usuwam jakieś pliki tymczasowe, które się i tak tworzą od nowa. Usunąłem save'y, wcześniej je zbackupowałem. Odpalałem tak grę, dalej nie działa. Odpalam znowu jako administrator po resecie komputera, nic. Wyłączyłem streama, zdowngrade'owałem sterowniki graficzne. O, zadziałało, super. Później wyłączyłem komputer, chcę z powrotem odpalić. Nie działa, to samo. Z administratorem nie działa, nic nie działa. Próbowałem wszystkiego dosłownie. Gra jest absolutnie niegrywalna przez to. To jest chore. Wiem, że ona dobrze działa, jeśli już się odpala. Wiem, że chodzi płynnie.
Ale ja nie mogę jej w ogóle odpalić, gdy właśnie Starfield, do którego teraz wrócę, Starfield, mimo że mam go w horrendalnie niskich ustawieniach, w okienku, ale chodzi płynnie i się odpala i mogę w niego zagrać. I chyba wrócę sobie do Starfielda, może już wyszły jakieś mody, które naprawiają niektóre błędy, albo po prostu odstawię znowu na, nie wiem, Cyberpunka, czy na tydzień, czy na miesiąc, pół roku, rok, nie wiem. Jeśli naprawią grę, to do niej wrócę, ale na razie tu właśnie jest ten problem miliona kombinacji. Każdy ma inny komputer, każdy ma inne sterowniki, każdy ma inny system operacyjny. O tym wszystkim będę mówił w nowym filmie, który jeszcze robię, ale zanim go wypuszczę, stwierdziłem, że nagram to, no bo chcę z siebie wyrzucić tą frustrację, bo sytuacja jest słaba i chciałem po prostu o tym powiedzieć. Więc pozostaje mi robić nic innego, tylko grać sobie w Elden Ringa, bo on działa. Gra mi się w niego bardzo dobrze. Mam jeszcze mnóstwo innych gier starszych, które mogę ograć. Za 2 tygodnie wychodzi Spider-Man, którego też sobie pewnie ogram, bo kupię od razu sobie PlayStation 5 i chyba zapomnę o graniu w gry na PC-cie, nowe, przynajmniej AAA nowe. Przerzucę się w granie na konsoli, jeśli chodzi o nowe tytuły, bo na PC-cie moim zdaniem to straciło kompletnie sens. I radzę wam to samo. Chyba że wam chodzi dobrze, nie wiem. Mówię tylko osobiście i moje odczucia, moje subiektywne przemyślenia są takie, że granie na PC w nowe gry totalnie się teraz mija z celem. Jeśli nie ma się nawet top sprzętu, chociaż nawet wtedy może to zawieść, no to konsola jest 100 razy lepsza. To tyle. Nowy film powinien wyjść tak do tygodnia, dwóch. Mam nadzieję. Teraz postaram się to zrobić. Może trochę zmniejszyć częstotliwość streamów. A, i wbijajcie na Twitcha i na Discorda, tam wszystkie informacje będą podawane na bieżąco. Więc ja Cyberpunkowi podziękuję. Może na długo, może na zawsze, nie wiem. Widzimy się w następnym filmie. Siema.